Donald Trump instrumentalnie traktuje Europę, bo widzi, jak Europa jest słaba i Europa jest słaba od bardzo dawna. Przecież Amerykanie musieli tu dwukrotnie interweniować w czasie I wojny światowej i II wojny światowej, bo Europejczycy tak się brali za łby, tak rozwalali tą Europę, dokonywali tu takich rzezi w czasie I i II wojny światowej, że to jest coś nieprawdopodobnego. Z amerykańskiego punktu widzenia Europejczycy oszaleli.
Donald Trump dokonał ważnej dla świata i dla Ameryki decyzji, dla świata, dlatego że dał przykład, że można inaczej. Mianowicie chodzi o to, że on potraktował poważnie własne społeczeństwo jako podmiot, któremu należy się szacunek. Przestał być prezydentem sterowanym przez jakąś grupę lobbystyczną, jakąś grupę przemysłową, czy to Big Pharmy, czy to wielkie, wielkie korporacje zbrojeniowe, czy to finansjerę amerykańską. To, co stało się w Unii Europejskiej, jest dokładnie tym, co dręczyło Amerykę. Unię Europejską opanowały rozmaite lobby gospodarcze i Unia Europejska ma Europejczyków w nosie. I Donald Trump pokazał, że demokracja polega na tym, że daje się prawa obywatelom, a nie grupom biznesu.